Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam Was w 58. odcinku cotygodniowym o kopaniu licza i standardowo zaczynamy sobie od naszego druida. Idziemy sobie w wyznaczone miejsce i tu będziemy kopać naszego licza. Bo jeszcze musimy poczekać kilka sekund. 20:48 i 48 sekund. 45, 6, 7 i już się powinno dać. O, jeszcze się nie da. Jest, dobra, mamy Dead Snake'a. No trudno, tylko Dead Snake'a mamy. Nawet nie mamy krzyżyka zbitego, ale to możemy się wylogować tutaj. No, przypominam standardowo, że licza możemy kopać co 7 dni. Musi być cooldown co do sekundy wyliczony. Niestety. Także warto sobie to gdzieś zapisać. Ja to mam sobie tutaj zapisane. To sobie gdzieś tam to w notatniku możecie zapisać. Standardowo odcinek jest nagrywany ze streama, z live'a, także pozdrawiamy wszystkich oglądających. A tych, którzy nie mogli być na streamie o tej godzinie, no to sobie w poniedziałek na kanale możecie obejrzeć skutki tego odcinka. Zaraz sobie też zobaczymy.
Marek. Sed siemanko Siocher, jak tam finał Goldów?
Nie wiem, nie wiem. Dobra, tu się wylogujemy w domku. Logujemy się na Paladyna. Logujemy się na Paladyna. I tu mamy kopanie licza 47 i 22. No to chwilkę poczekamy. Możemy to zbić. Tu sobie poczekamy. Według cyklopedii to tutaj nasz licz z bagien L3. Licz jest warty 18 915. Ale potem zobaczymy, ile naprawdę tak jest warty w depo. Jaka jest cena. To powinno się już dać. F9. Raz, jeszcze raz.
Marek. Sed jak nie wiesz, finał Goldów byliście wczoraj czy nie?
Dobra, Small Diamond wypadł. No niestety tutaj też nie było licza. Dobra, tutaj też się możemy iść wylogować i logniemy na kolejną postać. No na razie mamy Small Diamonda 300 GP do przodu. Nieźle. Ale może nam się uda w tym odcinku wykopać właśnie licza z bagien. Teraz się o tym przekonamy. To nam wpadnie.
Marek. Sed halo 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 Siocher.
Spokojnie, na razie nagrywam odcinek, więc nie przeszkadzaj, będę wdzięczny. Idziemy sobie tutaj. I możemy na skillu wylogować. Tam jeszcze kilka sekund trzeba poczekać na kolejnej postaci, więc prawie zdążymy się wylogować tutaj.
Dobra, logujemy na MSA. I tutaj mamy czas 49 i 05. Podejdźmy w wyznaczone miejsce. Da się już? F9? Jeszcze nie. Może teraz F9? A, dobra, Small Diamonda, no niestety tylko Small Diamond. Artur Ptasiński, dzięki za obserwację. No szkoda, że tylko Small Diamonda wykopaliśmy. No trudno. Tutaj też się musimy iść wylogować w takim razie. 300 GP mamy. Trzecia szansa. Na razie tylko dwa Small Diamondy, jeden Dead Snake. Mamy dwie próby. Może wpadnie, chociaż jeden. Ale coś mi się wydaje, że jednak nie. Dzisiaj nie będzie żadnego licza niestety. Wylogujemy na szybkości. No i teraz sobie na naszą MSK logujemy. 20:51 i 10 sekund. Poczekamy chwilę. 20:51 i 10 sekund. To jest 20:50. 50 sekunda. Łopatę mamy gdzieś tutaj. Nie da się jeszcze jej użyć. Niestety. Teraz? Nie da się jeszcze. O, teraz się powinno dać. O, coś mamy. Dead Snake'a mamy niestety. Gdzieś tutaj będzie. W którymś backpacku. Jest Dead Snake. No trudno, szkoda. Szkoda, szkoda. Ostatnia szansa na dzisiaj została. Naszym Dead Snake'iem. Znaczy Knightem nam została ostatnia próba. Nóżka druga spadła.
I się na razie na skillu wylogujmy. I ostatnia próba na dzisiaj. M-level. No i tu mamy godzinę 20:52, 40, 24 sekundy. F11. Nie ma nic jeszcze. Jest, mal diamanta wykopaliśmy, no trudno. I w tym odcinku nie mamy leecha z bagien niestety. Już na small diamont. Szkoda, to zobaczmy jeszcze w depo, jaka jest cena tego naszego leecha w tym tygodniu. Bo na cyklopedii zawsze jest inaczej. Jest 18 915. W tamtym tygodniu chyba było po 40 coś, jak się nie mylę. Pamiętam, że coś na czerwono strasznie było na tym markecie, na tym leechu. No, zobaczymy, czy tam to się sprzedaje w ogóle z tamtego tygodnia. Konrad Skalimowski, dzięki za obserwację. Zobaczmy na koniec odcinka, po ile jest na markecie. L, F, licz. No dalej jest po 39, a te z tamtego tygodnia się nie sprzedały, co wystawiłem po 48. Ktoś dał mniej, ale dalej jest na czerwono. No raczej tego nikt nie kupi niestety. Trzeba będzie to potem wystawić za jakieś 15-20. Max 18 może i wtedy się może sprzeda. Ale póki co zostawimy to na markecie, no i w takim samym odcinku spotykamy się dokładnie za tydzień standardowo na streamie. Co nie będą mogli, to w poniedziałki sobie zawsze rezultaty możecie obejrzeć na kanale. Ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, bądź łapki w dół, jak się nie podoba. Możecie też dołączyć do grupy na Facebooku Pacjenci Siochera i też do fanpage też możecie zaobserwować na Facebooku, tam też mamy streamy, także jak coś, to zapraszam na streamy w tygodniu, no i dzięki za ten odcinek i do zobaczenia standardowo za tydzień. Dzięki za uwagę, pa pa, hej.